Dzień dobry sprzed mojej chałupki. Dzisiaj z dziewczynami, ponieważ z moimi córeczkami idę na spacer, bo chłopaki pojechali na piłkę nożną, a ja miałam zaplanowany taki odcinek, żeby zabrać Was na spacer po moim siedlisku, dlatego że tutaj w naturze, w tej przyrodzie bardzo odpoczywam, jest dla mnie bardzo kojąca, terapeutyczna i chciałam Wam pokazać jakieś takie rzeczy, które bardzo mi się podobają, które mnie zachwycają. Dlatego dzisiaj będzie taki odcinek spacer w przyrodzie na naszym siedlisku, ponieważ ono jest ogromne tak naprawdę i czasem jak idę na spacer rano, robię taki obchód, to zajmuje mi to pół godziny minimum, <laughs> także idziemy na taką wycieczkę, pokażę Wam co i jak tutaj się znajduje. No, także chodźcie. Idziemy teraz w stronę kurnika, ale nie o kurniku będę opowiadać, tylko chcę Wam pokazać różę, dziką różę, która jest jeszcze po babci Mateusza i pięknie pachnie. Polusia tutaj. Pięknie pachnie. Mamy tutaj bardzo wysoką trawę, Polusia, więc musisz iść za mną tutaj, dobrze? Uważaj na pokrzywy. I pokażę Wam, tutaj właśnie ona sobie rośnie. Tak jak widzicie, ona już zawiązuje pączki. Niestety bez psikania, często jest w takim kolorze, czyli pewnie jakieś choroby, chyba że to taka odmiana, nie wiem, dajcie <laughs> znać, ale pączków jest tutaj już bardzo dużo. Tutaj już widzę, że zaczyna się mm, rozwijać pomalutku. Myślałam o tym, żeby zrobić z niego, z tej róży jakąś konfiturę, albo może mm, jakieś perfumy. <laughs> Nie jest duża, ale tutaj się już kładzie na ten bez. Polusia zniknęła w gąszczu trawy. Zobaczcie, jaka jest mała przy tym. Tutaj mam wszędzie polne kwiatuszki, które zostawiamy, dlatego że pszczoły lubią, jak trawa jest wysoka i dzika, nie jak jest idealnie równy trawnik. Także jestem fanką też właśnie wysokich trawników. Mamy tutaj bardzo dużo przestrzeni, więc dajemy też manewry dla pszczółek. Dobrze, teraz pójdę po polcie i pójdziemy dalej. Zobaczcie, jak to bajecznie wygląda, jak taki tajemniczy ogród. Jeszcze ona taka mała w tym gąszczu. W ogóle jestem e, no, wzruszona tym, że mam córkę, córki. I to jest taki trochę mm, flashback do tego, jak ja byłam mała i jak byłam dziewczynką. Nie wiem, czy wszystkie mamy tak mają, mm, ale no coś w tym jest takiego. Tutaj ma swoją przestrzeń.
To Polcia, zostań tutaj, a ja idę tam pokazać jabłuszka, dobrze? Okej, to poczekaj tu na mnie. A my pójdziemy do tej zagrody, ponieważ tutaj e, był bardzo duży wybieg dla kur. Teraz mamy mało kurek i nie potrzebujemy aż takiej zagrody i super odbudowała się tutaj trawa, pokrzywa. Tutaj w tym zagonie w końcu udało nam się po kilku latach zacząć produkować nasz kompost, czyli dajemy tutaj resztki, głównie skoszona trawa, jakieś patyczki, to przerabiają kury i jest piękny, idealny nawóz. Tutaj widzę, że jakieś piękne kwiatki zaczęły rosnąć, które wyglądają jak rumianek, ale rumiankiem, czekajcie, powącham, rumiankiem chyba nie są. To jest jakaś bardzo podobna roślina do rumianku. Ale chcę Wam opowiedzieć fenomen tego drzewa. To jest jabłoń, konkretnie papierówka, pyszna, stara, bardzo stara. I gdy były śnieżyce bardzo duże, bardzo dużo napadało śniegu na nią i ona, zobaczcie, pod ciężarem śniegu jednej nocy złamała się. My to zobaczyliśmy rano, dwa lata temu i postanowiliśmy, że ją zostawimy, dlatego że korzenie są jeszcze w ziemi. I ona w tamtym roku zakwitła delikatnie, więc powiedzieliśmy, ok, czyli coś się z nią dzieje, więc ją zostawiamy. I teraz, słuchajcie, byłam sobie tu poglądać właśnie siedlisko i podeszłam do tej jabłoni, patrzę, a tutaj zawiązują się już młode jabłka. Czyli jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to ona będzie miała jabłka, z tym, że chcę Wam pokazać, że tutaj jest więcej starych gałęzi i tam jest mniej tych jabłek, a tutaj jest, tutaj widzicie, o w tym miejscu, tutaj jest bardzo taka młoda, najmłodsza pewnie gałąź i ona tutaj dała bardzo duży popis liści i kwiatów, więc prawdopodobnie będą jabłka, więc jestem naprawdę pod wrażeniem tego wszystkiego. Teraz pokażę Wam drzewo bzu. Dopiero na wsi poznałam, czym jest czarny bez i zaczęłam z niego korzystać. Najbardziej korzystam z kwiatów, ponieważ robię z nich syrop, który jest przepyszny. Z kwiatów również można robić perfumy, jakieś maceraty. Całe kwiaty możemy zamaczać w cieście naleśnikowym i smażyć i jeść. I w tym roku zrobię to pierwszy raz, ponieważ nigdy jeszcze tego nie robiłam. I zobaczcie, to drzewo też jest ogromne i jak widzicie, ma bardzo dużo kwiatostanów, tylko jedynym problemem jest wejście po nie, ponieważ tutaj jest skarpa z mnóstwem pokrzyw i paproci i ciężko się tutaj do tego drzewa niestety dostać, a jest bardzo dużo kwiatów na tych odnogach takich wysokich. Ale podejdziemy bliżej i pokażę Wam jakiś jeden kwiat.
Zobaczcie. To jest poezja po prostu. Aż mi szkoda go zrywać, wiecie, więc go chyba zostawię. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. On przepięknie pachnie i ma mnóstwo wartościowych, odżywczych składników i nie ma jeszcze mszyc, więc to jest dobry okres, o, jakiś robaczek po mnie chodzi, okres, żeby zacząć zbierać e, bez. Ja prawdopodobnie w tym roku zrobię jakieś syropy. Jeśli będzie nadwyżka, to możecie się odezwać do mnie na maila, to mogę Wam trochę odstąpić tych syropów. Coś wspaniałego. Tam mamy jeszcze jedno drzewo, nie wiem, czy będzie widać. O, tam biały właśnie taki bez, znaczy się on się nazywa czarny bez. Jeżeli nie z kwiatów, to potem z owoców można robić e, soki. A tutaj pokrzywy. Pokrzyw też nie ścinamy, ponieważ pokrzywy są bardzo drogocenną rośliną. Ja robię z nich taki odżywczy nawóz do roślin, dajemy też je kurom, pijemy herbatę, możemy robić to tak, jak na przykład robimy ze szpinakiem, dusić, jeść z makaronem i tak dalej, z jajecznicą, albo możemy też robić z niego pesto. Tutaj przede mną, jak widzicie, to są jeżyny dzikie i one się tutaj fajnie porozkładały. Zaraz zobaczę, bo jeszcze tam nie byłam, czy coś tu zaczyna się dziać. Czy coś się dzieje? Tak, zobaczcie. Tutaj Wam już pokażę. O, tutaj już nawiązują też jeżyny owoce. Bardzo fajnie się tutaj e, zadomowiły. Mm, i się wszędzie porozkładały pięknie, więc będzie można je tutaj jeść. Natomiast tutaj za płotem mamy maliny. Niestety one nie rosną za dobrze, dlatego że mamy wokół siebie mm, orzech, ogromny orzech, orzech i tam taki mały orzech, a przy orzechu niestety e, nic za dobrze nie rośnie, więc pewnie przyjdzie czas, że te malinki będziemy stąd zabierać w jakieś inne miejsce, chociaż tutaj fajnie to wszystko wygląda, ale one nie rosną tak jak e, mogą, czyli nie rozwijają swojego całego potencjału, ponieważ obok siebie mają, powiedzmy, toksyczne środowisko. To trochę jak w życiu. Jak mamy toksyczne środowisko, to ciężko nam wzrastać. No tak. I już minutka. Teraz opowiem o tym drzewku. Zobacz. Tu są brzoskwinie pola. Już są nawet małe owoce, ale niestety te brzoskwinie nie są za smaczne, ponieważ to jest jakaś stara, już dzika też odmiana. No i taka do zjedzenia nie jest jakaś przepyszna. Natomiast tutaj jest śliwka, też stara, węgierka. Ja już myślałam, żeby ją w zasadzie wyciąć, ale Mateusz się uparł, że nie. No bo daje tam, wiecie, dziesięć owoców na krzyż, więc na razie zostaje z nami. I tutaj kolejny tajemniczy ogród, już zarośnięty pokrzywami. Tutaj mamy jajeczka. Od razu zobaczę, czy są, ale na razie nie mam wolnych rąk, żeby je zabrać.
Mm, aż jedno, słuchajcie. Więc na razie zostawiam. I idąc dalej tajemniczym ogrodem, tutaj już Polusi nie biorę, bo e, są duże pokrzywy. O, patrzcie, ile tu jest kwiatów. To jest po prostu niesamowite, jak tu wszystko w ogóle zarosło. Ale chcę Wam pokazać jeszcze to miejsce. Tutaj oczywiście też jest ogromny orzech. Tutaj jest, nie wiem co, orzech pewnie. Tutaj też jest papierówka szczepiona przez jeszcze dziadka Mateusza właśnie z tej jabłoni, albo przez tatę, albo przez dziadka, nawet nie wiem. Więc nawet chyba było z sześć jabłek na tym drzewie, więc fajnie. I tutaj jeszcze jest krzak porzeczki bodajże czarnej lub czerwonej. A tutaj jest przepiękna polana, która ma przepiękny, po prostu fantastyczny potencjał na wiele rzeczy, o których jeszcze opowiadać nie będę, ale jest to piękne miejsce z pięknym widokiem na góry i na nasze całe siedlisko. O, Polusia tam próbuje sobie chodzić. I po prostu tutaj latem, jak jest szczególnie taki wieczór, to sobie tutaj staję i jestem otoczona całkowicie lasem i czuję się po prostu mega otulona tymi drzewami, tą naturą, roślinnością. Po prostu no, klimat jest dla mnie niesamowity tej polany, jak po prostu z moich takich snów dziecięcych, gdzie znajduję się na polanie, gdzie mogę sobie poleżeć i popatrzeć w niebo. A tutaj najszybciej um, zasiewane kwiatki, czyli dmuchawce poleciały w świat. Natura jest po prostu niesamowita. Jest idealna. <laughs> Piękna. Jedną bardzo ważną rzecz w moim życiu dało mi to miejsce i to chyba była najważniejsza rzecz, mm, która zmieniła mnie i spowodowała, że zaczęłam z powrotem słuchać tego swojego głosu wewnętrznego, który gdzieś w mieście i przez ludzi, i przez to, jak żyłam, był zagłuszony i zagłuszany. Czyli to, że <laughs> człowiek, to w sensie ja, zamieszkałam pod lasem, gdzie nie mamy za bardzo sąsiadów, gdzie mogę wyjść nawet w piżamie, gdzie mogę po prostu, gdy jestem sfrustrowana, zamknąć drzwi, zrobić dziesięć kroków i być w lesie, otoczona naturą, mogę się przytulić do drzewa, jakkolwiek to brzmi. <laughs> I mm, właśnie niektórzy mm, uważają, że wieś nie jest dla każdego, dlatego że na wsi, szczególnie w takiej głębokiej, w której my mieszkamy, zostajesz sam ze sobą. I mimo tego, że właśnie mam rodzinę i nie mieszkam tutaj sama, ale gdzieś moja dusza wołała o to, abym spędzała jak najwięcej czasu w takiej samotni, dlatego że moje wnętrze bardzo wiele chciało mi powiedzieć, nawet już moje ciało zaczęło się źle czuć, aby zwrócić na siebie uwagę. I ja zaczęłam po prostu praktykować takie samotne spacery w naturze, takie wychodzenie właśnie na kawę w ciszy, uciekanie do tej natury za każdym wolnym momentem, ponieważ mam to na wyciągnięcie ręki, jestem otoczona naturą, czyli nie muszę, nie wiem, jechać autem gdzieś, tak jak w mieście, że żeby pojechać gdzieś do parku czy gdzieś do natury, tylko po prostu jest tak, jestem sfrustrowana, potrzebuję porozmawiać ze swoim wnętrzem, ze sobą, to po prostu wychodzę, siadam na trawie, na łące i jestem tutaj. <laughs> Dlatego to miejsce pomogło mi odkryć ponownie, kim ja jestem, co lubię, czego nie lubię, jakich ludzi chcę mieć w swoim życiu, jaką pracę, do czego jestem powołana, jakie mam talenty, pasje. I chociaż to się kształtuje dopiero od niedawna, to jestem podekscytowana. Kogut chyba też jest podekscytowany. To jestem podekscytowana na tą myśl, że po prostu jestem na nowej drodze, którą też właśnie będę Wam pokazywać. <laughs> Bo z zamiarem założenia tego kanału właśnie szło to, że ja postanowiłam walczyć o swoje zdrowie psychiczne, ponieważ czułam się dosyć mocno już źle sama ze sobą, ze swoim ciałem, tak Polusiu już, ze swoim ciałem, z, ze swoimi relacjami, w miejscu, z miejscem, w którym jakby jestem mentalnie i duchowo też. No i po prostu wkroczyłam taką ścieżkę, na której w końcu czuję się jak <laughs> w domu. Nie wiem, czy ktoś z Was łapie sens tego, co mówię. Wiem, że pewnie niektórzy nie, a niektórzy tak. Chcę Wam powiedzieć, że wracam do domu, <laughs> takiego wewnętrznego domu. No. Wszystko, wszystko, wszystko prowadziło właśnie do tego, aby szukać odpowiedzi w swoim sercu. I to miejsce było taką kropką nad i, że w końcu ta przyroda i natura bardzo mi to ułatwiła, może tak.
Dobrze, bo się tak zrobiło bardzo melancholijnie. <laughs> A ja bardzo lubię takie refleksje, melancholię, to jest totalnie mój klimat. Zobaczcie, dzisiaj Mateusz dokończał ogrodzenie. Mój dzielny mąż, który po prostu pomaga mi też, hmm, jakby to powiedzieć, ja jestem taka latająca w chmurach bardzo, wiecie, taka, a on jest taki mocno stąpający po ziemi i po prostu mamy bardzo dużo starć z sobą przez to, ale bardzo dobrze się uzupełniamy w tym. Dobrze, borówki. Tak, tutaj właśnie mamy mnóstwo borówek pysznych. Tam jeszcze właśnie Mateusz dokopał, dosadził borówki malutkie, które mamy z twoje sady kropka p l. Gdybyście chcieli coś na szybko kupić, też nie jechać do sklepu, tylko zamówić, to polecam Wam to, tą stronę, już mówiłam nieraz. No i tutaj jest zaniedbany ogródek, wiecie? I jakby w ogóle <laughs> mnie to jakoś nie martwi, chociaż chciałabym, żeby tu wszystko pięknie rosło, ale no w tym roku postanowiłam też odpuszczać pewne rzeczy, aby się nie przepracować po prostu. Na zasadzie za dużo brałam sobie na barki i teraz trochę bardziej rozsądnie zarządzam swoim może czasem, zasobami <laughs> i też jestem z tego dumna. Więc na razie to jest dziki ogródek, w którym rośnie skrzyp polny, <laughs> cebula i gąszcz mięty. Już jedna pani mi pisała, czy mogłabym jej wysłać taką miętę. To jest jeszcze stara odmiana mięty. Mm, bardzo dobra. I po weekendzie pewnie jej wyślę troszkę. I tutaj samosiejki słoneczników, gigantów. Tutaj był taki bardzo wysoki słonecznik na trzy metry chyba. Pory z tamtego roku, które ogryzły sarny do zera, ale one odbiły pięknie. Teraz mamy już ogrodzenie, więc nie wejdą tutaj żadne cwaniaczki. No i jakieś inne jeszcze kwiatuszki. I tak to wygląda. Tak to wygląda w tym ogrodzie. Pokazałam Wam część tak naprawdę, ale chcę już uciekać do Polusi też, wiecie, żeby mm, poświęcić jej czas, póki nie ma też chłopaków. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć trochę o tym, że ogród mnie też nauczył bardzo wielu rzeczy, pokory, cierpliwości, ale też takiej jednej bardzo ważnej rzeczy, którą może zakończę ten film z taką też znowu refleksją, że Zasiewamy jakieś nasionko w marcu, podlewamy, dajemy ciepło, pielęgnujemy, potem wysadzamy je do ogrodu i znowu dbamy i czekamy, tak? Mijają kolejne miesiące, ten plon nie jest natychmiastowy, coś tam zasialiśmy, tak? Pielęgnujemy to, czasem przyjdą szkodniki, <laughs> musimy sobie z nimi radzić już w różny sposób, naturalny, chemią, albo odpuścić też i pozwolić naturze po prostu istnieć, nie walczyć z nią. Ale może być tak, że właśnie później w sierpniu widzimy plon, piękny plon czegoś, co zasialiśmy, albo może to być też, tak jak widzieliście, mój ogródek zostawiony trochę sam sobie, w którym mm, rosną chwasty i niech ekstensywnie rośnie mięta niechciana, zagłuszając inne, na przykład pora i tam cebulę. I tak samo mamy w życiu, że mm, my coś siejemy w swoich życiach, tak? E, czy to dobre słowa, czy to złe słowa, e, czy na przykład takie przekleństwa nad naszym życiem, czy nad życiem innych ludzi, albo zasiewamy dobre słowa i te słowa są jak takie kiełki też, nasiona wrzucane w innych i wrzucane w, w samych siebie, tak? Możemy siebie też ciągle oskarżać, potępiać, mówić o sobie źle i za miesiące możemy zebrać plony w postaci chorób, w postaci też jakichś trudnych stanów. I tak samo jest na przykład wśród dzieci, jak jesteśmy rodzicem, to jest chyba największy nasz ogród, gdzie jesteśmy ogrodnikami i możemy im pomagać w tym wzroście na przykład, zasiewając dobre rzeczy albo wyrywając chwasty wokół ich życia, żeby mogły rozwijać swoje skrzydła i możliwości. Więc ogród też mi <laughs> pokazał takie odzwierciedlenie w realnym życiu, że co zasiejemy, to zbierzemy. I kiedyś to były trochę dla mnie tylko takie słowa, co siejesz, to zbierasz, ale coraz bardziej widzę, że one są prawdziwe i zmiana myślenia, zmiana nastawienia jest bardzo trudna, przynajmniej w moim wypadku niektórych rzeczy, ale <sighs> niedawno właśnie zbierałam plon właśnie tego, co zasiewałam przez ostatnie lata i wiem już, że teraz chcę zasiewać w swoim życiu inne rzeczy, aby zobaczyć piękne słoneczniki, piękne pory, <laughs> a nie mm, jakieś marne mm, owoce, warzywa czy kwiaty. I z tą myślą Was zostawiam.
Żebyście zastanowili się w swoim sercu, co siejecie w swoim życiu i zobaczcie wstecz kilka lat, co sialiście wtedy, a jakie są owoce w waszym obecnym życiu. I pocieszającym jest faktem to, że jesteś ogrodnikiem swojego życia, swojego ogrodu i możesz decydować o tym, jakie nasiona siejesz i jak ten ogród może wyglądać. Życzę Ci um, dobrego czasu, dobrego weekendu, um, pięknego ogrodu swojego życia i też tego fizycznego ogródka na wsi, czy to na balkonie w mieście, czy na działce. I dziękuję, że ze mną tutaj jesteś, bo myślę, że mm, jesteś wyjątkowy i to nie jest przypadek, że, że jesteśmy połączeni w jakiś sposób, że mnie oglądasz. I życzę Ci dużo, dużo dobra. A przy okazji, jeśli masz ochotę, to możesz nacisnąć subskrypcję, bo to pomaga mi dostać się do większej ilości osób. Po prostu. To do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.